Szybki, pyszny obiad, karkówka po myśliwsku. Podam Wam proporcje na 1,5 kg karkówki. 2 łyżki przyprawy do mięs, u mnie typu delikat. Do tego 1 łyżeczka soli, 1 łyżeczka czosnku granulowanego, 2 łyżeczki papryki, 1 łyżka majeranku. Przyprawy musimy dokładnie wymieszać, a następnie warstwowo układamy je z mięsem. Karkówkę mam pokrojoną w plastry po 200 gramów każdy i teraz warstwowo układam, posypując ją przyprawami. Oczywiście ja na obiad robię proporcje 2 razy większe, ale Wam tutaj podaję przepis na 1,5 kg mięsa. Karkówka powinna marynować się minimum 2 godziny. Następnie każdy plasterek z jednej i z drugiej strony obtaczamy w mące i smażymy po 2-3 minuty na patelni. Z każdej strony na złoty kolor. Po podsmażeniu karkówki na tą samą patelnię wrzucamy 2-3 cebule pokrojone w ćwierć talarki. Dodajemy 3 ząbki czosnku pokrojone w plasterki. Całość delikatnie solimy. Gdy cebulę mamy już dobrze zeszkloną, dodajemy 200 gramów opłukanych, oczyszczonych kurek oraz 300 gramów innych grzybków. U mnie są to mrożone podgrzybki. Oczywiście można użyć tutaj pieczarki, jeżeli nie mamy grzybów leśnych. Całość smażymy 15 minut. Następnie dodajemy 2 marchewki średniej wielkości pokrojone w talarki oraz 4 ogórki kiszone, również pokrojone w talarki. Całość przesmażamy kolejne 10 minut tylko do połączenia się smaków. Przygotowujemy sos. Do sosu dajemy pół litra soku jabłkowego, słoiczek koncentratu pomidorowego, 2 łyżeczki musztardy, 1 łyżeczka soli. Całość dokładnie mieszamy. Podsmażone warzywa przekładamy na karkówkę. Całość zalewamy sosem. Pieczymy w 190 stopniach przez godzinę. Po godzinie karkówka jest tak delikatna, że każdy kawałek niemal rozpływa się w buzi. Smacznego!